Baba Aga, kobieta o dojrzałej duszy, czuła, że życie przecieka jej między palcami jak drobiny piasku przez szyję klepsydry. Codziennie budziła się z uczuciem, że dni mkną nieubłaganie, a ona sama pozostaje na uboczu, nie wykorzystując w pełni swego potencjału. Uwięziona w wirze obowiązków i pędzie codzienności, zmuszona była stale dostosowywać się do oczekiwań społeczeństwa i otoczenia. Każdy kolejny dzień przynosił nowe wyzwania i zadania do wykonania, a ona, choć pełna aspiracji i marzeń, czuła się coraz bardziej zagubiona w tym niekończącym się labiryncie codzienności. Ta nieustanna gonitwa za czasem i spełnianie cudzych oczekiwań ostatecznie doprowadziły ją do punktu, w którym już nie mogła dłużej znieść ciężaru swojego życia. Ucieczka od szarej rzeczywistości stała się dla niej jedynym ratunkiem, aby odzyskać kontakt ze swoim wnętrzem i poszukać prawdziwego sensu istnienia. Las ze swą niezmierzoną przestrzenią i nieokiełznanym pięknem wydawał się być miejscem, gdzie mogła uwolnić się od więzów codzienności i odnaleźć swoją własną drogę. Pewnego chłodnego wieczoru, gdy dym z kominów unosił się w powietrzu, postanowiła uciec od szarej rzeczywistości i odnaleźć spokój w otoczeniu natury. Wyruszyła w głąb lasu w poszukiwaniu ukojenia dla swoich myśli wśród szelestu liści i koncertu nocnych dźwięków. Czuła, że las wita ją otwartymi ramionami, zapraszając do głębin swych tajemnic. To właśnie tutaj, wśród zaczarowanego światła księżyca i skrytych ścieżek, czuła, że może odnaleźć odpowiedzi na nurtujące ją pytania i odnaleźć spokój, którego tak bardzo potrzebowała.